I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Cześć Widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Brawl Stars, a tematem dzisiejszego odcinka jest to, moi drodzy, że robimy aż opening dziesięciu sushi. Takiego openingu jeszcze nie robiliśmy na moim drugim koncie w Brawl Stars. Yy, robiliśmy opening, gdzie, by, gdzie odblokowałem dwa, trzy, pięć sushi, ale dziesięciu jeszcze nie. Więc zanim to pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym odcineczkiem, napiszcie komentarz, a będę takich filmików dla was widzowie nagrywał więcej. Przypominam, że lecimy po dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a będę takich filmików dla was nagrywał więcej. Więc sub, łapka, kom, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem, więc jeszcze raz wam widzowie polecam wbijać, a już bez zbędnego przedłużania zapraszam was, moi drodzy, do oglądania. No to tak, moi drodzy, tak jak mówiłem we wstępie tego odcineczka, że będziemy robili opening, tak, tak też go zrobimy, ale zanim to, to właśnie najpierw odblokujmy sobie tutaj, moi drodzy, tysiąc monet, bo mamy w tym, widzowie, karneciku do odblokowania, więc tysiąc golda wpadło na nasze konto. No i teraz patrzcie, moi drodzy, co się dzieje w prawym dolnym rogu. Jak ja mam to w zwyczaju po prostu odblokować i star dropy, i wasabi na odcineczku, tak też właśnie dzisiaj też to zrobimy. Ale oprócz tego, jeśli wejdziemy sobie w sklep, to zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dwa sushi za darmo, kolejne dwa sushi za darmo i trzy sushi za darmo, co nam w sumie daje siedem, widzowie, plus te dwa właśnie tutaj darmowe, to jest w sumie dziewięć. Więc nie dziesięć, a dziewięć, moi drodzy, pomyliłem się o jedno, no ale widzowie, jakby to nie zmienia faktu, i tak jest najwięcej, bo nigdy tyle nie otwierałem. Yy, co jeszcze, widzowie, co jeszcze? No tutaj niestety mam tylko czterdzieści cztery otwarte sushi, nie tak jak na moim głównym koncie, tam mam zdecydowanie więcej, ale tutaj mam czterdzieści cztery i widzowie niestety właśnie tylko mam yy, dwadzieścia jeden tych mocy wasabi. Też nie mam, widzowie, wszystkich postaci, bo postaci mam czterdzieści sześć, no ale mimo to, że mam czterdzieści sześć, to jakbym miał czterdzieści sześć tych yy, mocy wasabi, to byłoby spoko, ja mam dwadzieścia jeden. No i mam tylko dwa skinki, widzowie, i mam właśnie do Tary Shukutaki oraz do Asha Shinobi. Niestety nie mam, widzowie, ani do Greya, ani do Angelo, ani do Kiełka, czy tego, widzowie, właśnie Kenjiego. Do Kenjiego musiałbym, widzowie, odblokować sto sushi, czyli jeszcze, widzowie, no dużo, bo, no bo nie mam nawet pięćdziesięciu, nawet nie mam połowy, widzowie, pięćdziesięciu, yy, pięćdziesięciu, widzowie, yy, sushi nie mam, a przydałoby się, przydałoby się, widzowie, żebym chociaż połowę miał, ale Widzowie, nie wiem, zostało trzy dni, trzy dni i jedenaście godzin, no może być ciężko, <laughs> może być ciężko, raczej nierealne, ale nie wiadomo, może się uda jakimś fartem, widzowie. Zależy, ile z dzisiejszych sushi, widzowie, nam wypadnie, bo to, że mamy dziewięć, to nie oznacza, że będzie dziewięć. Może, widzowie, być mniej, yy, znaczy może być więcej, bo mogą, widzowie, one się podzielić. No zobaczymy, oby się podzieliły i obym trafił trzeciego skinka, jakby ja każdego skinka doceniam, yy, te, które mam, ale widzowie, wiadomo, że może być ich więcej. Na pewno bym chciał mieć tego, widzowie. Jak miałbym tego, to już bym nie musiał mieć tego Angelo i Greya. Po prostu by mi nie zależało. Najważniejszy jest dla mnie ten kiełek, widzowie. No ale zobaczymy, ja już nie przedłużam, widzowie, zobaczymy. I zagrajmy sobie, widzowie, pierwszą gierkę. Zagrajmy sobie pierwszą gierkę, widzowie, w tym odcinku. Możemy sobie pyknąć, e, moi drodzy, e, solo? No możemy solo, tak szczerze, pyknąć sobie. E, solo ma wasabi, więc weźmy coś z wasabi, tylko nie wiem za bardzo co, coś na wysokiej mocy. E, no nie wiem, czy Stu jest tutaj najlepszy, zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że e, ugramy chociaż te top cztery, żeby nam uznało jako winka, widzowie, i żebyśmy odblokowali sobie dwa darmowe star dropy. No i później, widzowie, zostanie nam jeszcze jeden e, do zrobienia winek, żeby móc odblokować pierwsze w tym odcinku wasabi. E, no ale to, widzowie, to w późniejszym etapie. Na początku się skupmy, żeby tutaj ugrać. E, widzę, że Bull pokonał Angelo, dziwne. Po prostu musiał być odklejony Angelo, żeby podejść na blisko do Bulla. Widzę, że od dołu ktoś klepi od prawej. O, co jest? Co jest? Co to było, moi drodzy? Dobra, ja ginę, ja ginę, ja nie przetrwam tego. Tu nie ma szans na przetrwanie, moi drodzy. Angelo i Rico mnie klepał. Nie mam pojęcia, widzowie, jakim cudem ja to przeżyłem. Ten atak tego Stu, ja, widzowie, kompletnie nie widziałem, że tam jest Stu. I to mnie tak zdziwiło. Dobra, to też mnie zdziwiło, że Angelo nie trafił mnie ani razu. Dosłownie Angelo trafił w te krzaki z dziesięć razy, a mnie nie trafił nawet jednym atakiem yy, ani razu. Więc to jest giga dziwne, widzowie. No i dobra, i teraz pokonała Bonnie Bulla, więc widzowie, tutaj już raczej te wasabi mamy, w sensie wasabi na pewno mamy, tylko chodzi teraz, które miejsce zajmiemy. Tak naprawdę mógłbym wejść do strefy, widzowie, żeby nie przedłużać tego odcineczka, bo tutaj chodzi o opening, moi drodzy, a nie o wbijanie pucharków czy czegokolwiek innego. Moje wasabi polega na tym, widzowie, że jeśli ktoś mnie, w sensie jeśli użyje ulta chyba, to, moi drodzy, takie strzały wokół mnie, no nie wiem, jakoś tak, widzowie, mi się wydaje, że... A przetestujemy. No właśnie, że strzały strzelają, jeśli użyję ulta. To nie jest najlepsze, tak szczerze, jak mamy już cztery, to to nie jest najlepsze. Dobra, ja bym zrobił coś takiego. Dobra, żeby tą Bonnie pokonać. No i teraz mam przypał, i teraz mam przypał, moi drodzy, chociaż, chociaż to Bonnie może zginąć. Ta Bonnie była blisko, widzowie, żeby padła, więc ja bym... Okej, tu jest. Ona ma tego ulta o, i mi się nie podoba tylko ten ult, moi drodzy. Dobra, nie ma ulta, ona ginie. Dobra, G G, G G, moi drodzy. Naprawdę fajna gierka z mojej strony. Naprawdę fajna gierka z mojej strony. Top jeden tutaj, widzowie, będzie ciężko, gdyż Leon teraz ma jeszcze ulta. Użył go, widzowie, gdzieś tutaj będzie. Dobra, nie wiem tak szczerze, gdzie on jest. No bez szans, bez szans, bo on te swoje wasabi jeszcze postawił, widzowie. Czyli dwa dodatkowe Leony, które mnie klepały. Więc byłem bez szans. Leży, widzowie, i tak top dwa ładnie ugrałem. I otwieramy sobie dwa star dropy. Pierwszy epicki, moi drodzy, nic szczególnego. I drugi bardzo rzadki, widzowie, czyli jeszcze słabiej. No widzowie, słabiutko, słabiutko. Yy, no zagrajmy sobie jeszcze raz, zagrajmy sobie jeszcze raz, moi drodzy, yy, żeby odblokować sobie to drugie wasabi. Więc yy, musimy znowu, widzowie, być przynajmniej top cztery. Jeśli znowu będziemy przynajmniej top cztery, to będzie giga, giga spoko, moi drodzy, i będzie mi się to naprawdę podobało. No ale zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment, moi drodzy, yy, musimy tutaj ładnie te skrzynki zniszczyć. Ja tam nie idę do tamtych krzaków tutaj po lewo, gdyż rundę wcześniej mógł mnie łatwo porobić Stu, którego, widzowie, całe szczęście sam nie wiem jak pokonałem. I później Angelo mnie klepał, który, widzowie, końcowo mnie nie naklepał. Więc naprawdę miałem farta. Później z tą Bonnie się męczyłem na koniec. Więc naprawdę ta runda poprzednia była spoko. Widzicie Dynia. Dynia akurat na blisko by mi nic nie zrobił, dlatego sobie go podjadę. Jeśli mogę go trafiać, widzowie, bo mam z tym problem, żeby go trafiać. Dobra, jakoś go potrafiałem. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma, bo w poprzedniej rundzie ja tam byłem i Angelo też mnie nie trafiał, ale widzę, że w tej rundzie tam nikogo nie ma, więc spoko. Więc mogę tutaj, widzowie, e, dotrwać do, na spokojnie do top pięć, a jak się uda, to do top cztery. Widzicie, widzowie, już tutaj strefa się zmniejsza, zaraz będzie top pięć, więc na luziku, na luziku. Jeszcze po prostu muszą dwie osobki zginąć. No teraz mi się nie podoba, że ta Mandy tutaj jest. Oj, dobra, ja nie wiem, czy tak na luziku, widzowie, jednak nie wiem, czy tak na luziku, dobra. Jeszcze jedna osóbka, proszę, jeszcze jedna osóbka, no nie, shade, shade, to jest, dobra, jest, jest, widzowie, nie wiem jakim cudem, ale się udało, dobra, fajnie, fajnie. Walnij tego ulcika, walnij tego ulcika, dobra, ładnie porobiona Mandy, to naprawdę sprytnie, ładnie zrobiłem. Tego Shade'a ładnie pokonałem, dodatkowo tego, tą Mendę też ładnie pokonałem. Jeszcze zgarniając tutaj tego Cuba, fajnie, fajnie. No i już mamy to wasabi pierwsze w tym odcinku, tylko po prostu trzeba, widzowie, dokończyć rundkę. Mam nadzieję, że nam się na szybkości uda. Też nie wiem, gdzie jest trzeci ziomal i kto w ogóle nim jest.
Bo widzę, że jest Squeak, tam ktoś będzie, mi się wydaje, tutaj albo tutaj, no tu już musi być. No i jest, widzowie, Lola. No i dobra, i został ten Squeak, został ten Squeak, moi drodzy, więc bezproblemowo powinienem wygrać, gdyż mam aż dziewięć, widzowie, cubów. No i tak też się dzieje, top jeden, moi drodzy, w poprzedniej rundzie top dwa, więc naprawdę fajnie mi to wyszło. dziesięć pucharków, widzowie, zgarniamy i pierwsze sushi, proszę podwój się. No dobra, chociaż mamy moc wasabi. Szalenie ostra, już się bałem, widzowie, że nic niestety nie będzie. Ale mamy, widzowie, moc wasabi. Jest ona do max, jest ona do max, więc naprawdę spoko, bo ma nieskończoną amunicję, więc mnie to, moi drodzy, cieszy. Mnie to, moi drodzy, cieszy. I moi drodzy, no te winki i te winki, widzowie, które są tam dalej, no to po prostu sobie zrobimy, e, widzowie, za chwilkę. Mm, albo dobra, zrobię wam cięcie, widzowie, i zobaczymy, co z tego będzie. Więc robię cięcie i za chwilkę się, moi drodzy, widzimy. Dobra, widzowie, z tego co widzę, to mam właśnie dwa power cube'y i jestem, widzowie, w okolicy mida, czyli środeczka. Oj, wyszedłem, a tutaj jest akurat dwóch przeciwników, tam jest Surge, widzowie, i e, cała spółka, Bonnie, Angelo, więc niedobrze, ja tutaj wyszedłem akurat. E, no, odpaliłem lipę, widzowie, no ale na szczęście Angelo pokonał, widzowie, Surge'a, więc mnie to cieszy. E, teraz Angelo oby nie miał fokusa na mnie, tylko na tą Bonnie, a raczej tak ma, więc też giga, giga spoko. No i miałem dokończyć, widzowie, że właśnie mam dobrą, yy, dobrą, widzowie, miejscówkę, yy, żeby wytrwać, no bo nie chcę tutaj top cztery, widzowie, a chcę coś wyżej, jakiś top trzy, top dwa, yy, tak jak w poprzednich rundach, nawet top jeden mi się udało, jak widzieliście, widzowie, yy, w poprzedniej rundce, więc spoko. To też nie jest jakiś wysoki, widzowie, poziom pucharkowy, no ale wiadomo, że zawsze wygrana cieszy. I tak w ogóle przypomniało mi się, widzowie, że na poprzednich odcinkach, przynajmniej z tego konta, nie grałem jeszcze na solo, tylko zawsze jakieś trójeczki sobie, widzowie, grałem, więc też myślę, że fajna taka opcja, widzowie, zagrać sobie solo raz na jakiś czas. Yy, dajcie znać, co o tym myślicie, a my teraz sobie prawie żeśmy pokonali Angelo na dziesięciu power cube'ach, no ale on miał, widzowie, niestety yy, osiem power cube'ów więcej, więc też dlatego wygrał, a my sobie blokujemy dwa star dropy, niestety rzadki, mam nadzieję, że coś sypnie lepszego, niestety bardzo rzadki, mamy pecha, mamy pecha, dlatego odblokujemy sobie, widzowie, jeszcze jednego star dropa, też bardzo rzadki i dwieście podwojaczy punktów doświadczenia, do tego sto kredytów do Melodii i moi drodzy, yy, no widzimy się za kolejne dwa, widzowie, winy, więc za chwilkę się widzimy, robię kolejne cięcie.
Dobra, moi drodzy, w tej rundce akurat mogę już wam pokazać, jak całą gram, gdyż to jest ostatnia gra w tym odcinku, yy, no bo po prostu więcej już nie będzie gier, gdyż po prostu zostały nam wasabi do otworzenia te w sklepie darmowe, więc już żadnych misji nie będziemy robili, ani żadnych winków, więc po prostu ta gra jest ostatnia i zaraz ruszamy z wielkim openingiem, więc yy, wyczekujcie, wyczekujcie, już niewiele y, zostało, po prostu musimy dokończyć tą gierkę i utrzymać się na przynajmniej top trzy, top cztery. Poprzednią gierkę udało mi się y, ukończyć na drugim miejscu, tą, której nie widzieliście, gdyż zrobiłem tam cięcie, więc też spoko. W ogóle ten Stuna solo idzie mi dobrze. Jak pokażę wam battle loga, to wydaje mi się, że drugie miejsce <laughs> to jest y, po prostu drugie miejsce to najgorzej, wiecie, że żadnego miejsca nie typu, dobra, trzecie może, może zająłem raz trzecie, chociaż nie jestem też tego pewien, bo wydaje mi się, że nie było takiego e, meczyku, ale mogłem przeoczyć jeden meczyk, e, no ale tak jak mówię, nie miałem gorszego miejsca niż, e, niż drugie. Zaraz możemy nawet sprawdzić na battle logu, e, czy tak jest, czy jednak mi się coś, widzowie, pomyliło, ale nawet jak mi się pomyliło, to i tak, widzowie, e, no trzecie miejsce w takim razie byłoby tym najgorszym, co i tak, widzowie, nie jest złe, no bo tak jak mówię wam, e, że to już nie są boty, bo to jest jakiś poziom stu pięćdziesięciu e, łamany na dwustu pucharków, więc e, ten poziom już, ja, ja wiem, że to jest e, basicowy poziom, no ale to już nie są boty, tak? W, w poprzednich odcineczkach zdarzały, zdarzały się gry na boty, ja grałem Berem, ja grałem kimś innym, a tutaj już takich gierek nie ma. Tutaj ładnie możemy tą Bibi, tym wasabi porobić. Na to czekałem, aż ona podejdzie. Oj, teraz nie trafiłem. Oj, nie trafiam, nie trafiam, ona mnie może porobić, jak ja nie trafiam. No i teraz już widzowie G G, bo ładnie ona się tam, widzowie, już nie wydostanie. Możemy się nawet zakręcić. No ona nie wydostanie się, już biedna, więc niestety musi, yy, po, musi oddać nam wyższość, gdyż byliśmy lepsi w tym meczu i ją z łatwością pokonaliśmy. No i top jeden kolejne, więc mi się to podoba. W ogóle dużo misji w tym i w poprzednim meczu zrobiłem, więc sobie możemy z karneciku kolejne rzeczy za chwilkę odblokować, ale zanim to musimy odblokować sobie drugie wasabi w tym odcinku. No proszę, podwój się, dobra, no niestety nie, ale całe szczęście jest drugi wasabi w tym odcinku. No gdyby nie było tego wasabi, to naprawdę byłoby słabo do Edgara. To akurat jest dobre, bo super atak ma dalszy zasięg i szybszy skok. Po prostu Edgar w skrócie ma na pół mapy, no moi drodzy, ulta.
Jak użyłem ulta to na pół mapy, więc opłaca się szczerze grać jeszcze przez te trzy dni tym Edgarem, bo, do, bo za trzy dni jest koniec tego, widzowie, eventu. No niestety rzadki, coś słabo z tymi star dropami. Epicki był najlepszy dzisiaj, to tylko jeden. E, tysiąc parę punktów, e, tysiąc, e, znaczy sto kredytów kolejne i może, widzowie, teraz, może teraz, dobra, legendarny oddało. Oddało, moi drodzy, wykrakałem, że epicki był najgorszy, w sensie epicki był najlepszy, a tak to same rzadkie i bardzo rzadkie, więc oddało legendarny. Proszę hiper, proszę hiper. Stop. Ważna informacja. Jeśli jeszcze nie jesteście na moim Discordzie dla widzów, to macie link w opisie tego filmu oraz w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam do dalszego oglądania. Oby nie Star Power ani gadżet, ale niestety e, dało gadżet, no ale z jednej strony dobrze, z drugiej nie, no bo do Nity akurat Star Power mi się by przydał, bo mam sam gadżet i Jillsa, więc to akurat spoko, a dwa, że i tak bym potrzebował i tak do e, Nity Star Poweru kiedyś, jakbym ją wbijał wyżej, więc czy ja bym sobie go kupił, czy on mi dropnął, to na jedno wyszło tak naprawdę, więc e, cieszę się w sumie, że ten Star Power mi wypadł. Jeszcze szukam tutaj Max, żeby kliknąć na nią, bo też właśnie dzisiaj y, trafiłem do niej ten, y, moi drodzy, tą moc wasabi. No i możemy sobie tego battleloga zobaczyć. Dziennik bitew, tak, piętnaście pucharków za pierwsze miejsce, tutaj trzynaście za drugie, tutaj dwanaście za drugie, tutaj jedenaście za drugie, dwanaście za pierwsze, dziewięć za drugie, dziesięć za pierwsze, tu już to berę, już to z poprzedniego odcineczka, więc tak mówię, drugie najgorsze miejsce, drugie, pierwsze, drugie, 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 pierwsze, więc naprawdę dobrze mi ten Stu poszedł, mogę go powbijać po odcinku na wyższe pucharki, ale teraz, moi drodzy, odbierze sobie jeszcze tutaj sto parę punktów i lecimy z openingiem, widzowie, sushi. Na to na, y, robimy to, na co tygryski czekają najbardziej, tylko proszę, żeby te sushi się upgrade'owało, a nie tak jak teraz. E, chociaż spray do Draco dało, chociaż dało spray do Draco, gorzej jakby nie dało kompletnie nic. Proszę, dobra, podzieliło się na dwa, całe szczęście. Może na cztery, proszę na cztery. Dobra, no nie, ale nie zupgrade'owało się, moi drodzy, na moc wasabi. I będę miał same pojedyncze przedmioty, pięćdziesiąt monet i, moi drodzy, dobra, oddało. W sumie oddało. Wam Primo, czyli skin halloweenowy do El Primo, moi drodzy. Skin halloweenowy do El Primo. No ja wiem, że ten skin jest o rzadkości chyba rzadkiej albo bardzo rzadkiej, ale z tego, co mi się niestety wydaje, on jest rzadkiej, czyli tej najgorszej. Chyba nawet nie będę sobie ustawiał, bo on jest po prostu no taki mech mech, ale mogę sobie w sumie sprawdzić tutaj katalog rzadkie i czy tutaj znajdziemy sobie tego El Primo, moi drodzy. Podejrzewam, że tak.
Serio, serio podejrzewam, że go znajdziemy. No mówiłem widzowie, czyli nawet nie będzie miał zmienionych ataków. No niedobrze, moi drodzy, niedobrze, ale dobra, odblokujemy sobie kolejne dwa sushi. No upgrade'uj się, upgrade'uj się, no dlaczego? Dobra, całe szczęście, zwracam honor, ale mam nadzieję, że tutaj jeszcze się jeszcze raz upgrade'uję na cztery. No nie, ale widzowie, chociaż wasabi jedno, chociaż wasabi jedno, czyli teraz dwadzieścia blinksów, nie no, taki prezent dał, taki prezent, że w szoku jestem, ale dobra. Aha, ostra. Myślałem, że chociaż jakaś będzie super ostra czy piekielna, ale do Spike'a, dobra, za to szanuję, że do Spike'a, czyli do mojego maina. I mamy jeszcze jedno wasabi, no proszę, zupgrade'uj się, no dobra, chociaż jest wasabi. Kolejne ostre, coś jest widzowie taki i, i widzowie fart i nie fart yy, do gasa, no. Główny atak przywołuje duchy za każdym uderzeniem. Szczerze takie pół na pół bym powiedział. dwadzieścia pięć klejnotów dostaliśmy, pewnie zapytacie mnie za co, to już wam mówię, za to, że tutaj po prostu, jak wam pokazałem na wstępie odcineczka, że musimy odblokować tam ponad pięćdziesiąt widzowie tych wasabi, aby mieć tego skinka. W tym momencie wychodzi widzowie czterdzieści osiem, więc może się uda, ale to widzowie ja chyba bym musiał dokupić gemy, żeby odblokować, no nie wiem, zobaczymy, jak będzie blisko, to może dokupię. E, w sensie nie gemy, tylko po prostu za gemy widzowie te wasabi. Tutaj zobaczcie, sześć rolek sushi za dziewięćdziesiąt dziewięć gemów, czy na przykład dwie rolki sushi za czterdzieści. No, jeśli będzie blisko, to moi drodzy, e, dokupię, ale to zobaczymy z czasem. A chodzi mi o to, że po prostu tutaj osiągnęliśmy cel pięćdziesięciu widzowie otworzonych sushi, dlatego dostaliśmy dwadzieścia pięć gemów. No a nam zostały widzowie ostatnie trzy do otworzenia i mam nadzieję, że tutaj serio coś nam wypadnie, bo jeśli nie, to to będzie widzowie taki średni opening, ale miejmy nadzieję, że moi drodzy tu będzie coś ciekawego. Dobra, no niestety znowu dwie widzowie, ale dobra, jest jedno wasabi i to jest super ostre, więc chociaż tutaj oddało, mam nadzieję, że do kogoś do Oliego, to jest dobre, widzę, to jest dobre, posiada więcej punktów życia, a hipnoza wrogów ma dłuższy czas działania, to jest nawet spoko i dziesięć kredytów, widzowie, coraz gorzej z tymi dodatkowymi nagrodami. W poprzedniej było widzowie dwadzieścia błyskotek, teraz dziesięć widzowie kredytów, coraz gorzej, coraz gorzej, może zaraz pięć czegoś dostaniemy. Dobra, otwieramy sobie widzowie przedostatnie już wasabi i podzieliło się od razu widzowie, ale niestety tylko znowu na cztery i znowu widzowie tylko jedno będziemy mieli wasabi i to akurat ostre do J Jonga, znaczy nie, sorry, sorry, do Mipu, do Mipu. Główny atak wystrzela więcej pocisków o lepszym naprowadzaniu.
No spoko, no i znowu dziesięć kredytów. No moi drodzy, tragedia, tragedia i został nam ostatni, widzowie, został nam ostatni. Dobra, od razu się znowu na dwa, widzowie, podzieliło. No i widzowie, chyba, chyba nic więcej. No niestety i tradycyjnie jedno wasabi, bo dlaczego miałoby być inaczej? dwadzieścia pięć power punktów i moi drodzy, szalenie ostra. I zobaczymy, jakie ostatnie wasabi będzie w dzisiejszym odcinku, a będzie to do Tika, a do Tika jest akurat, widzowie, jedno z lepszych, jak i najlepsze. Przynajmniej najlepsze w tym odcinku, bo lepszego w tym odcinku nie trafiliśmy niż właśnie do Tika. Po prostu ka-, za każdym, za każdym razem jak Tik użyje ulta, to nie wypada jedna główka, a aż trzy. I widzowie, no to jest giga, giga, widzowie, no spoko, więc ja tam się cieszę. No widzowie, z-, y, ile w sumie już mamy rolek sushi? pięćdziesiąt osiem, czyli brakuje nam czterdziestu dwóch. No zobaczymy, coś czuję, że będę musiał dokupić, ale zobaczymy, jak tutaj, widzowie, wszystko nam się, yy, uda albo nie uda. No ja wam dziękuję, widzowie, za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, piszcie komentarz, a będę takie filmiki dla was, widzowie, nagrał więcej. Przypominam, że odcinku dwa tysiące subów, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Discorda, link macie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmem. Więc jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego, cześć!